W dniu świętego Floriana, patrona strażaków, w całym kraju rozpoczęły się uroczystości związane z tym najważniejszym świętem ludzi, którzy mają najwyższe zaufanie społeczne. Mszą świętą i przemarszem oddziałów w Pomysku Wielkim strażacy ochotnicy z Pomyska i Żukówka rozpoczęli uroczystości. Odremontowana remiza, okazały samochód i kilkanaście elementów wyposażenia OSP to nie jest jeszcze wystarczający i dostatecznie wyposażony oddział. Ale wszystko wskazuje, że z każdym rokiem tego sprzętu będzie coraz więcej. Dzisiejsze święto strażaka to takie wielkie święto w Pomysku Wielkim.
No, Dzień Świętego Floriana, patrona strażaków, to rzeczywiście święto jest nie tylko dla nas, ale dla wszystkich strażaków w całym kraju.
I czy możemy się dowiedzieć, co ten 2011 rok przyniósł dla Was?
2011 rok pod względem inwestycyjnym można powiedzieć, że był dosyć dobry. W tym roku kupiliśmy na około 30 tysięcy urządzeń i ubrań dla strażaków.
Czyli cała kwota, którą otrzymaliście w 2011 roku to?
To znaczy nie cała kwota, którą otrzymaliśmy, tylko którą myśmy się postarali. Kwota 19 tysięcy pochodziła z Krajowego Systemu Ratownictwa, a pozostałe kwoty staraliśmy się dotacje i z Zarządu Powiatu Bytowskiego otrzymaliśmy 4 tysiące na zakup dwóch aparatów nadciśnieniowych, powietrznych, jak również otrzymaliśmy dotację z Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gdańsku na zakup ubrań ćwiczebnych i bojowych.
Ale wiem również, że w poniedziałek będzie podpisanie umowy również ze starostwem.
Tak, ale to nie dotyczy akurat nie nas, dotyczy to z jednostki z naszego powiatu. Jest to dofinansowanie do zakupu na samochody, które również powiat dofinansowuje.
Jak będzie wyglądał 2012 rok do końca roku?
No, rozpoczęliśmy go od remontu naszej świetlicy, która była nieremontowana już przez dłuższy okres. I tak na ostatnią chwilę udało nam się akuratnie ukończyć. Myślę, że tutaj pan redaktor pójdzie i zobaczy, jak wygląda ta świetlica. Także jesteśmy zadowoleni. Pomógł nam tutaj akuratnie urząd dofinansować i wysłał również pracowników interwencyjnych do prac takich typowo budowlanych.
Budowlanych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
5 maja w Ciemnie oddano do użytku nową remizę strażacką i samochód, który był jeszcze na numerach rejestracyjnych z Holandii. Łączny koszt remizy i pojazdu wynosił nieco ponad 70 tysięcy złotych.
Nowego sprzętu. Rozpoczniemy od hymnu i poprosiłbym dowódcę uroczystości druha Marka Reszki o wydanie stosownych komend. Nami senator Rzeczpospolitej Polskiej, a jednocześnie prezes zarządu powiatowego, druh Roman Zaborowski. Witamy serdecznie. Jest nasz starosta Jacek Żmuda-Trzebiatowski. Witamy serdecznie. Jest również wicestarosta Andrzej Marcinkowski. Witamy serdecznie. Jest komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej druh Lech Rostowski. Witamy serdecznie.
Po uroczystym otwarciu remizy strażacy ochotnicy zademonstrowali pokaz sprawności przy pozorowanym pożarze.
Do końca. Nie, to ja mam akurat ostry.
Ja cię.
Faktycznie są słabe. Nie były ostre. Jest.
To ja zamienię jeszcze, nie?
Dobra, na pamiątkę.
Pan z wami. Zgromadziliśmy się, aby tę budowę, remizę polecić Bożej opiece i Jego błogosławieństwu. Bóg jest naszym Ojcem, z ufnością wołajmy do Niego. Wysłuchaj nas, Panie. Prośmy Boga, aby zachował ludzkość od zarazy, głodu, ognia i wojny. Wysłuchaj nas, Panie. Prośmy Boga,
Dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi, a teraz głos zabierze druh senator.
Moi drodzy, przede wszystkim drodzy strażacy, strażacy ochotnicy, strażacy zawodowi, dostojni goście. Myślę, że dziękuję za zaproszenie. Mogę powiedzieć, że jest to symboliczny dzień, w którym po święcie strażaków, wczoraj było święto strażaków, dzisiaj można powiedzieć jest święto takie symboliczne strażaków zawodowych, bo to 20-lecie Straży Pożarnej Państwowej. Spotykamy się tutaj w Ciemnie, małej miejscowości, ale jakże atrakcyjnej, ambitnej, uroczej, znanej, nie tylko z nazwy i z wielu innych ambitnych projektów. Spotykamy się, żeby otworzyć remizę. Oczywiście, kiedy podjeżdżamy tutaj, ci, którzy rzadko kiedykolwiek się pojawiają, myślą, o, no niewielki budynek. Ale jeżeli sobie wyobrazimy, z jaką tęsknotą miejscowi strażacy czekali chociażby za takim obiektem, to możemy powiedzieć, jest to na pewno święto i duma wszystkich miejscowych, że w końcu jest. Jest budynek, jest remiza przystosowana do lekkiego, nowoczesnego samochodu, jest już sprzęt i jest przynajmniej widać w tym wszystkim coś, co się nazywa dziełem ludzkim, dziełem strażaków, coś, co wszyscy na pewno żeście oczekiwali. My w naszym regionie, w naszym województwie mamy ponad 660 bodajże jednostek, 18 tysięcy strażaków, różnych jednostek, większych, mniejszych, z remizami rozbudowanymi na dwa duże samochody i takich powiedzmy mniejszych jak ten też jest sporo. Ale dla miejscowych to miejsce jest zawsze najważniejsze. Ono skupia uwagę wtedy, kiedy mówimy o bezpieczeństwie. Kiedy myślimy z troską o tych, którzy dbają O nasze bezpieczeństwo, o nasze życie, o nasz dobytek. Licho nie śpi, każdego dnia zawsze może się coś zdarzyć. Cieszę się, że jest tutaj wspaniała rodzina strażacka, która zainspirowała pana wójta, pana starostę i miejscowych do tego, żeby to miejsce stało się miejscem, gdzie mogą się spotykać nie tylko wtedy, kiedy alarm zacznie działać.
Mamy pomału jechać jakby co. Tak, kurde, no zdąży się spalić bez nas. Co?
Potem każdy mógł skosztować przepysznej kiełbaski i wielu innych smakołyków przygotowanych przez miejscowe panie, które na co dzień pomagają ochotnikom w ich trudnej pracy.
Browary dopiero mają być.
Równo, równo. Równo, równo, proszę.
No.
7 maja w sali nr 1 Urzędu Miejskiego zostały podpisane umowy na dofinansowanie sprzętu dla ochotniczych straży pożarnych z Trzebielina, Lipnicy i Studzienic.
Służył i to, tak jak zawsze podkreślamy, oby jak najczęściej do ćwiczeń, do tego, żeby strażacy ćwiczyli i doskonalili się.
Trzebianowski. Panie starosto, jakie pieniążki dzisiaj podzielimy, na co i dla jakich jednostek OSP?
Tak, to już dzisiaj trzecia edycja naszego programu powiatowego modernizacji ochotniczych straży pożarnych, tych z Krajowego Systemu Ratowniczego Gaśniczego. Dzisiaj dotacje trafią do trzech jednostek OSP. 44 tysiące złotych to jest Ochotnicza Straż Pożarna w Studzienicach, zakup samochodu pożarniczego. Kolejna dotacja na zakup motopompy 10 tysięcy złotych i to jest Ochotnicza Straż Pożarna w Trzebielinie oraz 7 tysięcy złotych na zakup sprzętu do ratownictwa drogowego OSP Lipnica. W sumie 61 tysięcy złotych w tym roku. Jak wspomniałem, to już jest trzecia nasza edycja. Trochę tego sprzętu, który został dofinansowany przez powiat bytowski, już zostało w powiecie bytowskim zakupione. No, czeka nas jeszcze kilka edycji na przyszły rok, w związku z tym, że w tym roku, w roku 2012 niepełna kwota została wydatkowana. Na przyszły rok będziemy mieli ponad 200 tysięcy złotych. Czy uda się wydatkować?